Young. Wypróbuj również Beautiful Skin, krem i podkład w jednym. Doskonale nawilża i wygładza cerę. Beautiful Skin. Nowość od Nivea Visage Young.
Otwórz oczy. Mm. No. Lepiej jedź do Obi. dziesięć lat Obi w Polsce. Francuski żeliwny wkład kominkowy Optimal do palenia ciągłego. Moc czternaście kilowatów. siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A noc poślubna? Obi. Genialnie.
Liść herbaty. Naturalny smak. Naturalna pełnia życia. Lipton. To, co może herbata.
Krystalicznie czysta. Kropla Beskidu. Kropla po kropli napełnia cię siłą natury. Krążąc od wieków wśród skał Beskidu, nasyca się bogactwem minerałów. Kropla Beskidu. Kropla twojej wewnętrznej siły.
Una obra original de Yolanda Vargas Dulce.
Es una descarada.
I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar.